Jeżeli chodzi o niewykorzystane szanse oręża polsko-litewskiego, to należy tu zacząć od Grunwaldu, którego rocznicę teraz obchodzimy. Bo piękny sukces z 15 lipca nie został zamieniony na pewne sukcesy od strony terytorialnej. Wiemy dobrze, że aż 10 dni potrzebowała ta armia w dotarciu pod mury Malborka, który się obronił. I rezultatem tej oczywiście batalii będzie pierwszy pokój toruński, gdzie uzyskujemy tylko ziemię dobrzyńską. Na konsumpcję Grunwaldu trzeba było czekać jeszcze ponad 50 lat. W wyniku drugiego pokoju toruńskiego wreszcie odzyskujemy Pomorze Gdańskie. Co do innych, należy tu przede wszystkim podkreślić niewykorzystane zwycięstwo kniazia Konstantego Ostrogskiego właśnie na polach orszańskich, bitwa pod Orszą, gdzie mimo rozbicia całej armii moskiewskiej nie udało się odzyskać utraconego wcześniej Smoleńska. Ale takim bardzo istotnym elementem, bo często sięgamy do pięknych zwycięstw husarii szczególnie, jest przede wszystkim są bitwy pod Kircholmem i Kłuszynem. I w pierwszym i w drugim wypadku zwycięstwo Chodkiewicza, a później Żółkiewskiego nie zostało wykorzystane ani politycznie, ani militarnie. Po Kircholmie bowiem nadal Inflanty okupowane były przez wojska szwedzkie, nie starczyło pieniążków na utrzymanie armii w tym samym stanie liczbowym. Natomiast jeżeli chodzi o Kłuszyn, to wiemy, że początki były piękne. Nie tylko wprowadziliśmy załogę wojskową w mury Kremla, ale również strona moskiewska zaakceptowała wybór na cara Wszechrosji królewicza Władysława. Inne koncepcje jednak władcy Zygmunta III, który miał inne koncepcje polityczne wykorzystanie Kłuszyna, doprowadziły tutaj do odjazdu Żółkiewskiego na teatr południowo-wschodni i jak wiemy, zdobycie Smoleńska po krwawym szturmie w 1611 roku w zasadzie postawiły kandydaturę Władysława bezprzedmiotową dla strony moskiewskiej. Inaczej mówiąc, szansa Unii, o której długo mówili politycy, dyplomaci jednej i drugiej strony, odpłynęła bezpowrotnie. Mówimy często, że Wiedeń był ogromnym sukcesem prestiżowym, politycznym i militarnym Rzeczypospolitej, odradzającej się Rzeczypospolitej po wojnach polsko-tureckich lat 1672-76. Ale jeżeli na Wiedeń spojrzymy pod kątem dokonań, to znaczy co przyniósł nam Wiedeń, to trzeba na to pytanie odpowiedzieć jednoznacznie negatywnie. Dlaczego? Dlatego, że po długim pobycie w okowach Ligi Świętej, aż w zasadzie do pokoju karłowickiego w 1699 roku, odzyskaliśmy jedynie to, co utraciliśmy w 72 roku, czyli Kamieniec Podolski z częścią Podola, i część Ukrainy prawobrzeżnej. Inne państwa, które uczestniczyły w Ligi Świętej, na czele oczywiście z Cesarstwem Austriackim, oczywiście uzyskały dużo więcej. Były to ogromne połacie Węgier, Banatu, części Siedmiogrodu, a nawet Serbii z Belgradem. A więc na tym sojuszu z Austriakami wyszliśmy troszkę jak Zabłocki na mydle. Ratując Wiedeń i chrześcijaństwo, bo przecież takim programem szedł pod Wiedeń Jan III Sobieski, no nie wykorzystał do końca tej szansy, choć nie jest to do końca wina Sobieskiego, ale również społeczeństwa polskiego, dlatego że w dobie panowania króla Rodaka, bo tak nazywamy to panowanie, mamy do czynienia z walką polityczną pomiędzy stronnictwem regalistycznym a bardzo silną opozycją, która związana była z dworami obcymi, przede wszystkim z dworem francuskim i brandenburskim. I to także na pewno utrudniło Sobieskiemu działania na forum międzynarodowym. Ta tendencja niewykorzystywania pięknych zwycięstw, tak politycznych zresztą przy Zielonym Stoliku, jak i militarnych, o których mówiliśmy, jest to szersze znacznie zagadnienie. Nie tylko wynika to na pewno po części i z charakteru narodowego Polaków, którzy jednoczą się w trudnych chwilach, co przerabiamy do chwili obecnej. Natomiast praca u podstaw, w znoju, w trudzie przez całe pokolenia, no przez długie wieki była nam obca. Po drugie, ta niechęć do władzy jest tu ewidentnie widoczna w zachowaniach do chwili nawet obecnie. Jeżeli analizujemy system również demokracji szlacheckiej, który w pewnym momencie od połowy XVII wieku, choćby liberum veto 1652, doprowadził do anarchizacji życia politycznego, to możemy powiedzieć, że władca miał w Polsce no, trudne możliwości działania. Te możliwości działania były ograniczone i w zasadzie tylko władca o bardzo silnym charakterze mógł wypracować tak silny autorytet i radzić sobie z Izbą Poselską, z parlamentem. Wiemy dobrze, że od momentu liberum veto było to niemożliwe i od Sejmu zależało, czy szlachta da pieniądze na wojsko, ile tych pieniędzy da, a więc ingerencja społeczności szlacheckiej miała miejsce we wszystkie aspekty działalności publicznej. Ta anarchizacja życia politycznego rosła. Związane to było z faktycznie, jak część historiografii słusznie sądzi, powstawaniem olbrzymich latyfundiów magnackich na kresach południowo-wschodniej Rzeczypospolitej. One troszkę ten system polityczny rozsadziły Rzeczypospolitej. Oparty był on zresztą na klienteli magnackiej, rzesza szlachty biednej, podporządkowanej właśnie tym Królewiętom, jak to często mówili kozacy zaporoscy, że no a do tego dodajmy, że właśnie powstanie Chmielnickiego, które jednoznacznie łączymy z Initium Calamitatis Regni, czyli początkiem klęsk królestwa, tak tłumaczono insygnia ostatniego władzy na tronie Rzeczypospolitej Jana Kazimierza, przyczyniły się, nie ulega wątpliwości, do upadku Rzeczypospolitej i w sferze gospodarczej, czyli wewnętrznej, i w sferze międzynarodowej.